Reklama.
Wiosna zapasem. To czas uzupełnić zapasy. Czego to nam brak?
Ja nie mam dziewczyny.
Natomiast jest dobra herbata. Kupuj taniej w Tesco.
A, <laughs> zbiorę jeszcze te dwie bazuki, potem na platformę do windy i dołączam do naszych. Team Serce! Yeah! Ha!
Uwaga, uwaga! Wszystkich grających informujemy, że transmisja danych przybędzie z 5-sekundowym
No niech mnie teraz kule biją! Aha!
W Orange wiemy, że nawet małe opóźnienie w transmisji danych może doprowadzić do szału. Dlatego teraz dajemy wszystkim graczom super szybką Neostradę Fiber bez zawieszania i buforowania. Online zmienia się z Orange. Szczegóły na orange.pl.
Ej, a im to się dobrze razem układa?
No ba, są dopasowani jak kupony do zakupów.
Teraz w Realu dopasuj kupony promocyjne do swoich zakupów. W tym tygodniu ponad 100 nowych promocji do wyboru. Real z przyjemnością.
Za kupon oddam co.
Cześć, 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 słuchajcie, robimy teraz wietrzenie magazynów, dlatego jak ktoś z was chce teraz przyjść do MediaMarkt, to musi wziąć ze sobą czapkę, no żeby go nie przywiało, nie?
Ale za to może wziąć mniej pieniędzy, bo są niższe ceny.
I jeszcze szalik niech weźmie.
No, niech weźmie.
Wielkie wietrzenie magazynów w MediaMarkt. Na przykład kupując smartfon Samsung Galaxy A5 2017 za 1399 zł. Oszczędzasz 200 zł. Więcej okazji w sklepach i na MediaMarkt.pl.
MediaMarkt, precz z nudą.
Zapraszamy po jogurty białe owocowe oraz proszek E do rzeczy białych kolorowych.
i czerwone, i czerwonych, No co, patriotycznie miało być?
W tym tygodniu jogurty polskie za jedyne 88 groszy za 150 gramów oraz proszek E 7,5 kg tylko 29,99.
Polo Market, mój ulubiony.
Rozum, wstawaj szybko, trzeba iść do sklepu. Potrzebujemy 50 worków mąki, 100 kilo cukru, 300 litrów wody.
Co się dzieje? Trzecia wojna?
Trzecia wojna, no poszukamy w dziale science fiction. tak?
Pytam, czy u nas będzie trzecia wojna?
No mam nadzieję, że w ciągu najbliższych 4 miesięcy nie. A czemu pytasz?
No tyle cukru, mąki, hipopotama kupiłeś?
Puknij ty się w zwoje, co? Filmy na życzenie będziemy oglądać. Do maja, za darmo. A?
Do maja oglądaj filmy za darmo w Funpaku HD. Szczegóły na tp.pl oraz pod numerem 801 505 505. Zadzwoń i zamów.
Telekomunikacja Polska.
Supermarket Piotr i Paweł.
Co? No jeszcze 5 minutek.
Żadne 5 minutek, alarm mamy.
Alarm?
No alarm cenowy! Startuje kolejna superpromocja w supermarkecie Piotr i Paweł. Ruszamy!
W tym tygodniu szynka bez kości tylko 10 zł 90 groszy za kilogram oraz soczyste mandarynki już za 3 zł 99 groszy za kilogram.
Najlepszy supermarket Piotr i Paweł. Jeszcze taniej niż myślisz.
Reklama.